Witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy dzień otwarcia restauracji, także mój chłopak razem ze swoimi pracownikami od rana prężnie działają w kuchni, nawet miałam okazję troszeczkę im pomóc. Jak widzicie, tego vloga zaczynam z plaży. Klienci będą dopiero około godziny 4, także teraz jeszcze relaksik, później pewnie troszeczkę im postaram się pomóc. Natomiast teraz korzystam z każdej minuty, którą mogę spędzić na plaży, bo jak już zacznę pracę, wiadomo, nie będzie mi się chciało tyle na plaży siedzieć. Słońce też troszeczkę męczy, nie ukrywam, już po takim intensywniejszym czasie zdecydowanie bardziej ostrożnie niż ostatnio, bo jak mogliście widzieć na moim ostatnim vlogu, bardzo się spaliłam, więc teraz obowiązkowo na twarzy filtr, plus mam krem BB z SPF-em, kapelusz, siedzę też pod parasolką. O wiele ostrożniej podchodzę dzisiaj do tego słońca. Mój pies oczywiście jest moim wiernym kompanem i mimo że zawsze szykuję mu w cieniu wodę i miejsce ogólnie w cieniu, tutaj jest jego leżaczek, to zawsze tutaj wskakuje do mnie i chce być blisko mnie na słońcu. On uwielbia słońce, więc muszę go pilnować, żeby za długo na słońcu nie siedział. Zobaczcie, to mój chłopak przygotował dla nas do jedzenia. Sałatka, ser saganaki i ziemniaczki. I tutaj pierwszy chętny do posiłku. Zobaczcie, co ten szogun robi. <laughs> Ja już jakiś czas temu przyszłam do mieszkania, ogarnęłam tutaj trochę, przebrałam się, byłam jeszcze z psem na spacerze i strasznie, ale to strasznie boli mnie głowa, więc wezmę sobie teraz tabletkę i prawdopodobnie albo się prześpię, albo po prostu sobie pochilluję i odezwę się do Was już jutro. Jak widzicie, znowu jestem na plaży. Takie to życie przed sezonem, że mam bardzo dużo czasu na to, żeby plażować. Tak to wygląda, każdy już się poddał, jeszcze tylko ja jestem na słońcu. Właśnie wybrałam się na bieganie, już po jednym kilometrze, czy nawet półtorej, mega mnie stopuje kolka, więc po prostu umieram. Jakiś czas temu, jak byłam na siłowni, to biegałam na bieżni i nie poszło mi zbyt dobrze, więc mam teraz takie postanowienie, żeby zwiększyć swoją wytrzymałość, poprawić kondycję, więc mam nadzieję, że w tym wytrwam i będę regularnie biegać. Życzcie mi powodzenia. Ale muszę przyznać, że bieganie z takim widokiem to jest po prostu inny poziom biegania.
I o tej porze można tutaj spotkać tylko kozy. Tak jak mówiłam, będę się starała teraz być bardziej regularna, jeżeli chodzi o filmy na moim kanale, więc jeżeli Wam się podobają filmy, to zapraszam do subskrypcji, bo bardzo dużo osób ogląda moje filmy nie subskrybując kanału, a nie ukrywam, że to jednak bardzo motywuje, bo na początku myślałam, że w ogóle nagrywanie nie ma sensu, bo nikt mnie nie będzie oglądał, a ostatni filmik wbił już prawie 800 wyświetleń, więc jestem mega za to wdzięczna i postaram się być w tym regularna. Natomiast vlogi raczej będą dwudniowe, bo niestety w moim życiu nie dzieje się aż tyle, żebym mogła robić jednego vloga jednego dnia, ale myślę, że nie będzie Wam to przeszkadzało, jeżeli te vlogi będą tak łączone z dwóch dni. Postaram się w te dni <laughs> robić coś ciekawego, żeby Wam to nagrać. Chyba że ktoś ma jakieś specjalne życzenie na jakiś film, jeżeli macie jakieś pomysły, to dawajcie znać w komentarzu, może chcielibyście coś zobaczyć. Tematyka Krety, jeżeli Was interesuje, to śmiało dawajcie znać. Tutaj w Kolimbari jest takie miejsce, gdzie można podejść, szczególnie jak ktoś jest z dziećmi, więc jak będziecie w tej okolicy, to polecam. Kto jest zainteresowany tematyką Krety, to opowiem Wam o jednym z minusów może życia tutaj, bo akurat teraz te wydarzenia, które mają miejsce, gdzieś tam uświadamiają mi to, że oczywiście codziennie powiem Wam szczerze, że jestem bardzo wdzięczna ogólnie, że tutaj mieszkam i mam tak, że naprawdę jak wychodzę sobie rano z kawką nad morze, to naprawdę czuję taką ogromną wdzięczność i jest bardzo dużo plusów mieszkania tutaj na Krecie. Natomiast są też minusy i opowiem Wam dzisiaj o jednym z nich. Bardzo dużym problemem w ogóle tutaj na wyspie jest wynajem. Po pierwsze, w ogóle nie ma mieszkań. Jest ich bardzo mało, większość ludzie tutaj wolą zrobić pod turystów i mieć z tego oczywiście większe pieniądze, bo wtedy jest wynajem na doby i w ciągu sezonu, czyli tych 6 miesięcy, powiedzmy 6, 7, tak do 8, mają po prostu o wiele większe pieniądze niż na cały rok miesięczne jakieś tam płatności, więc tych mieszkań nie ma, a jak już są, wyglądają jak z PRL-u. Są bardzo małe metrażowo, bardzo często są w jakichś podpiwnicach, bardzo często mają jakąś pleśń, często są z jakimiś starymi podłogami, ścianami, bez mebli, bez jakichś podstawowych rzeczy typu kuchenka, gdzie jakby wiadomo, że wynajmując jakieś małe mieszkanie, no nie będziemy specjalnie kupować kuchenki pod to małe mieszkanie, no bo ta kuchenka później nam się nie przyda na przykład już w większym, tak? Więc Jest to ogólnie mega duży problem i my pomimo tego, że dopiero się wprowadziliśmy do tego mieszkania, to mamy już małe perypetie z nim. Dzisiaj jeszcze doszły perypetie związane z poprzednim mieszkaniem i z poprzednim właścicielem i opowiem Wam tą sytuację, bo myślę, że po prostu jest godna wysłuchania. Może to będzie nauczka albo przynajmniej śmieszna historia. Kiedyś pewnie będziemy się z tego śmiać. Rok temu wynajęliśmy mieszkanie w centrum miasta i na początku, jak przyszliśmy oglądać to mieszkanie, to ono nam się niezbyt podobało. To znaczy widzieliśmy w nim potencjał, więc postanowiliśmy porozmawiać z właścicielem i wypytać o możliwość wszelkich jakichś zmian w tym mieszkaniu. Generalnie, jak weszliśmy do tego mieszkania, byliśmy przerażeni. Każdy pokój miał każdą ścianę w innym kolorze, zresztą postaram się gdzieś tutaj wrzucić Wam fotki, nawet w tle, jak będę mówiła. Albo zrobię teraz przerwę na fotki. Uważam, że było w stanie tragicznym, podłoga była w każdym pomieszczeniu w innym kolorze, ściany tak samo, były pomalowane futryny, drzwi. W tym mieszkaniu przed nami mieszkały jakieś dwie starsze osoby i naprawdę one wszystko po prostu było zielone, żółte, ohydne płytki, ohydne ściany i my jak wynajmowaliśmy to mieszkanie, nie byliśmy pewni, czy w nim zostaniemy, natomiast po rozmowie z właścicielem on oczywiście powiedział, że nie ma problemu, bo uświadomiliśmy go w tym, że mieszkanie jest w 20 różnych kolorach i wyraził zgodę na to, żebyśmy wszystko tam pomalowali, co chcemy. Nawet powiem Wam, że zaproponował, że da nam pieniądze na farby i wtedy my stwierdziliśmy, że nie, to nie będzie jakiś duży koszt, wszystko chcieliśmy zrobić sami po taniości, więc powiedzieliśmy, że nie ma takiej potrzeby, nie potrzebujemy gdzieś tam pieniędzy na farby. No i już na początku mieliśmy małe problemy, ponieważ przez pierwszy czas w ogóle jak chcieliśmy zacząć remontować to mieszkanie, potrzebowaliśmy prądu i ciepłej wody, żeby to wszystko umyć, żeby mieć światło, żeby wiecie, malować i tak dalej. Mój chłopak wtedy już zaczynał pracę tutaj w restauracji swojej, więc no nie mógł zrobić tego od rana, mogliśmy tylko to remontować wieczorami, więc potrzebowaliśmy przede wszystkim światła. Na początku zraziło nas już troszeczkę to, że panel, który tam był, ładnie oto, tutaj się grzeje wodę i tutaj są wszystkie korki. Okazało się, że ten panel jest przedwojenny. Jak elektryk przyszedł nam ten panel wymienić, to powiedział, że taki widział już tylko w muzeum, więc wyobraźcie sobie, jak stary był ten panel. No generalnie nie działała nam w ogóle ciepła woda i nie mieliśmy prądu, więc właściciel wezwał elektryka, no i elektryk stwierdził, że to trzeba wymienić. Oczywiście ta wymiana trwała, bo tutaj wszystko po prostu trwa wiekami, więc finalnie czekaliśmy około 20 dni, a wiadomo, zapłaciliśmy z góry za to i nie mogliśmy tego mieszkania używać i to był ewidentnie błąd właściciela, bo wynajął mieszkanie, które nie było do tego przystosowane.
Jeszcze śmieszna rzecz jest taka, że jak wynajmowaliśmy to mieszkanie, to wynajmowaliśmy je jakby przez pośrednika. Przyjęła nas pani, która powiedziała, że nie jest właścicielką, że ona dla właściciela to wszystko ogarnia i kazała nam zapłacić za siebie prowizję, gdzie my na początku stwierdziliśmy, że no dobra, no tak się chyba robi, ale później po rozmowie z nim okazało się, że on jej już zapłacił prowizję, więc to powinno być po jego stronie. No i zaczęliśmy jakby remontować mu to mieszkanie, bo no inaczej tego nazwać nie można. No, po części nas to oczywiście trochę frustrowało, że robimy to dla kogoś, ale staraliśmy się to robić najmniejszym kosztem i finalnie udało nam się. Mieszkaliśmy w tym mieszkaniu, natomiast pewne rzeczy zaczęły nas po czasie irytować. Przede wszystkim łazienka, która była mega mikroskopijna, wanna była mega malutka, no i wiadomo, nie będziemy tej wanny zmieniać dla kogoś, no bo to są też koszta i no nie będziemy tego robić dla kogoś. Dodatkowo nad łazienką był taki mini strych, taki mini schowek, nawet nie wiem jak to nazwać, gdzie były szczury i zgłaszaliśmy to właścicielowi kilkukrotnie i za każdym razem obiecywał, że kogoś tam wyśle, no i finalnie nikogo nie wysłał. Oczywiście wszystkie zmiany konsultowaliśmy z nim. To, że chcieliśmy wstawić pralkę do kuchni, konsultowaliśmy z nim. Jakieś wszystkie zmiany malowania i tak dalej, wszystko z nim konsultowaliśmy i niejednokrotnie obiecywał nam coś, że coś nam załatwi, coś zmieni. Nigdy to się nie wydarzyło. Więc po tym, jak zrezygnowaliśmy z tego mieszkania, wszystkie rzeczy, które były tam w środku w tym mieszkaniu, daliśmy tam z powrotem na to miejsce. I dzisiaj zadzwonił właściciel do mojego chłopaka, wydzierając się na niego, że zdemolowaliśmy ten dom i że w ogóle nie odda nam kaucji i jak pomalowaliśmy to i kto nam pozwolił, gdzie to on nam pozwolił. Czy, no nie wiem, jakieś problemy typu, że zrobiliśmy dziury w ścianie na telewizor, gdzie jak my przyszliśmy do tego mieszkania, to tam był ogrom dziur, po prostu dziury były wszędzie i musieliśmy je zalepiać. I ja nawet przed tym, jak przywieźliśmy wszystkie rzeczy tego byłego właściciela, zrobiłam fotki takie, żeby mieć przed i po, więc też Wam te fotki pokażę. Naprawdę uważam, że odwaliliśmy kawał dobrej roboty. Wyremontowaliśmy temu właścicielowi mieszkanie, nie wzięliśmy po prostu za to ani złotówki, ani euro od niego na farby. Wszystko kupiliśmy sami, wszystko robiliśmy sami po godzinach. W dodatku zapłaciliśmy za mieszkanie, którego przez pierwszy miesiąc tak naprawdę nie mogliśmy używać. Wszystko zawsze płaciliśmy na czas, nigdy nie było z nami żadnych problemów. O każdą zmianę pytaliśmy się właściciela, więc po prostu jestem zawiedziona tym, jak to tutaj wygląda, bo naprawdę tyle, ile moich znajomych tutaj wynajmuje jakieś mieszkania i tak dalej. No zdarzały się oczywiście problemy, widzę, że to jest generalnie problem w ogóle jakiekolwiek mieszkanie tutaj znaleźć, bo tak jak mówię, ludzie tutaj wolą wynajmować turystom, bo mają z nich większy zysk. No a z drugiej strony, żeby cokolwiek kupić lub wybudować, to też bardzo długo to trwa. Jednak tutaj po prostu na jakiekolwiek pozwolenia na budowę, papiery z działek czeka się miesiącami i jest to bardzo żmudny proces. Co zrobić? Mój kochany chłopak zrobił mi mojego ulubionego drinka ogórkowego, żebym się odstresowała.
Zobaczcie, restauracja już pusta, wszyscy sprzątają, zbierają się, więc i ja się z Wami żegnam, kończę tego vloga, także zapraszam do oglądania kolejnych.